Race. I opatentował to w roku tysiąc osiemset siedemnastym, czyli rok po tym, jak go zbudował. I jak zaczął jeździć na tym, to ludzie się śmiali, ale po kilku latach go naśladowali. Tego, bo ten rower zachowuje się tak jak ten, tylko trudno z niego spaść, bo ja nogami sięgam do ziemi. Ten rower nie jest lepszy od współczesnych. Gdyby ten był lepszy od współczesnych, to współczesnych by nie było. Wiecie, co trzeba robić? Odepchnąć się drugą nogą i tak łagodniutko, tak łagodniutko. Trzymać tylko w miarę sztywno kierownik, odchylić się do tyłu, bo to łatwiej. I zobaczcie, tak łagodniutko sobie jadę. No, no, o widzicie, nie chciał słuchać i, i chciał jechać po swojemu. E, proszę pana, e, łatwiej może tak.
Jeśli chodzi o samo pedałowanie.
No dobrze, ale, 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 ale pedałowanie... Super, fajne. Super. No nawet nieźle panu poszło. Istota hulajnogi, żeby to, żeby nawiązać do tego, do istoty wynalazku rower, to jest tak, ten podeścik musi być bardzo nisko. Żebym co? Na wyprostowanej nodze mógł sobie pojechać i żebym nie musiał robić tak. Pewnie, że pojedzie. Lekko to idzie? No, a jaskółeczka? Zobacz, jak to się ciepło robi, jak prowadzący to mówi Olga, to mówi Krzysio, a to jest, no? Tak? Aga. No, powiem ci, że tak, spróbowałeś pocelować w słupek i ci nie wyszło. A, jest trochę sprawności. Minęła słupek. O, i jaskółeczkę zrobiła na koniec. <laughs> Wszystko składa. Widzieliście? Ale to jeszcze nie wszystko. Popatrzcie się, pedały mu się składają. <laughs> Widzieliście takie? I teraz patrzcie, taki wąziutki rower można sobie wstawić za szafę, za biurko, powiesić na ścianie albo wsunąć pod łóżko i spać spokojnie. Ale to jeszcze nie wszystko. Patrzcie się, jak ja go mogę jeszcze złożyć. O, jak parasol. Ja nie zapominam, że jadę na małych kołach. Widać? Nie, do, nie dosięgasz, to trochę cię tu będę trzymał, żebyś się za bardzo... Chodź z tej strony, chodź z tej strony. Chodź z tej strony. O. Pięknie. Trzymaj się. Ach, no pedałów to nie dostaniesz. Chciałbyś mieć dłuższe nogi? No nie, nie, niech pan się nie rozpędza, bo ten zakręt jest taki paskudny. O.
Nieźle. No to jakiegoś, jakiegoś sprawnego mężczyznę pani sobie. To jest tylko do pokazania, bo jest to dosyć trudne. Ale jak będzie dziecko chciało jechać, to tata będzie tutaj asekurował. No zobaczcie, jaki to wynalazek. Ja nic nie robię, a to nie dość, że mnie wiezie.
Jedzie!
No to mnie jeszcze huśta. Nie dość, że mnie... Już dzisiaj byłem przekonany, że tu spadnę.
No, pewnie takie proste okazuje się.
Że pójdę do biura. Bo do dwudziestego mam zdać. Te, przykucać trochę, jak tam wychodzi.
Jak idzie w dół koło, to to
Tak? No, ja zaraz wrócę, tak. Proszę się nie martwić o mnie.
Jedzie, ja będę film robić.
Dobra.
No, nie ma to.
Och, to, to pana wykorzystamy.
Tak, właśnie się.
A babcia jest genialna. Babcia jest genialna. Cudzego chłopa wykorzystać. To pamiętasz co ci tam powiedziałem, co, co trzeba załatwić w szkole?
Tak, tak,
Taty sam
Strasznie daleko do tej szkoły mam.
pamiętam.
Wycieczkę do Gołębia, do Muzeum Rowerów, tak?
No. Chyba w
Tak.
No.
szkole już się całą klasę przyciągniesz do szkoły, co?
Załatwisz się z panią, czy?
Nie wiem.
Mam pokazać rower mleczny.
A,
A, a właśnie, bańka z mlekiem, butla z gazem, kek z piwem, worek z ogórkami na targ, bo trzeba było dorobić do pensji nauczycielskiej, bo teraz nauczyciele już zarabiają przyzwoicie, a, a w moich czasach to było biednie.
daj. Proszę.
Olga chce i Olga ma.
Mówisz i masz.
Tak. Olga chce i Olga ma. Powiem wam, że ludzi z Puław bardzo lubię, bo kiedyś miałem narzeczoną w Puławach. Siadaj. No, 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 to. Potrafi? No nie, potrafi. Teraz Olga, słuchaj. Kolana razem, nogi wyprostowane, o, i zaplecione w, w o, o tak.
Razem to.
I teraz pamiętaj, gdybyś kiedykolwiek skakała ze spadochronem, a wiatr by cię znosił na drzewo lub na las, to musisz tak zapleść nogi, żebyś nie wylądowała okrakiem na jakimś grubym konarze. Ale Dęblin jest blisko, ja uważam, że wszystko co o lotnictwie to też muszę mówić. No, trzymaj się. Trzymaj się. Trzymasz się? No, Agatko, będziesz Agatą.
Do góry, Agatka, nóżki.
Przeminą lata, młodość też ma swój czas.
Nogi do góry, Agata.
Wiosną inni będzie maj.
Właśnie brzucha trzeba ćwiczyć. To trochę wysiłek to, Olga. Jak się tak rozjeżdża.
No dobrze, a widzieliście, jak on to zrobił sprawnie?
Cyk!
Tak? Cyk, cyk i gotowe.
Cyk, cyk. No facet musi być sprawny.
Razy, o tak.
Ja będę chciał jeszcze raz.
Oj.
Ja druga, ja druga.
Panie obecne tutaj są nominowane do tej nagrody. Jak pani ma na imię?
Barbara.
Tak jak moja żona.
No proszę.
Lubi pani jeździć na rowerze? Tak.
Ja w ogóle nie, od trzydziestu lat nie jeździłam i nawet teraz nie podejmuję próby.
O nie, no, nie pani.
Nie, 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 nie.
Nie? No to, to pani Ania.
No jeżdżę tylko na stacjonarnym.
No to pani będzie musiała mnie ratować. Tak. Troszeczkę. O tak. O, teraz, teraz, tak, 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 tak. O. O, i pedałujemy.
Patrz, jak się buja fajnie.
Dwa okrążenia pani się należą. A jak będzie dobrze szło, to i jeszcze jedno.
Ale jak się bada, fajnie tak.
Wygląda.
Koła fajnie.
Czy pani jest zadowolona?
Jestem bardzo zadowolona.
Przykład na siłę kreatywności. Jest to taki zwykły rower. Bardzo podobny do Wiklina. Proszę. Proszę, tak. No, jedziesz sama? Jedzie sama.
O, ja widzę.
I teraz pani, ba pani babcia Basia nie będzie mogła mi odmówić.
O jasna cholera.
Tak, a co? Siadamy tu? Nie, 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 najpierw babcię, no co?
No, babcia jeszcze nie jechała.
Wszyscy No, babcia jeszcze najpierw.
No już.
Nie kiwamy się, będzie pani pomagała trochę pedałować, trzyma pani tu rączki, ale proszę, najważniejsze, proszę nie rządzić, bo to jest i tak zablokowane.
Aha, okej. Okej. Wie pan, to będzie trudne, no ale...
Tak, tak, no ja wiem, że trudno, dlatego... No i już jedziemy. <laughs> Ta gadka to też jest sprytna. No. Przednio wszystko pani pamięta. Najważniejsze, że czym rządzić, tak, tak.
Nie,
Ale nie jechała pani na takim.
nie, nie jechałam.
No, proszę.
Zobacz, Justynka, Justynka, zobacz.
A woził panią ktoś na motocyklu?
Nie? Pojeździsz.
I to jest ta wersja taka oficjalna.
Będzie pan trochę gumił, jak ja masz.
Zawsze tak proszę mówić. Czas. Jakby ktoś chciał, to musi się skupić, skoncentrować, słuchać, co ja mówię, przyglądać się, jak ja to robię i może mój wyczyn powtórzyć. Stawiamy nogę tak niziutko.
Mm, mm.
Pani babcia, ja chyba jednak poproszę panią o, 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 o wyliczoną odległość, a jest to trudne, to proszę być na tyle uprzejma, żeby nie uciekać do tyłu i na boki, no ani do przodu. A wy wszyscy się koncentrujcie. Stawiamy nogę tak, chwytamy tu rękami, stawiamy drugą nogę, pokręcamy tak, żeby buty na jednej wysokości, no buty razem ze stopami. I co teraz dalej robimy? Ano pionujemy tułów i próbujemy jechać. O, o, o. O, o. Uratowała mi życie, ruch.
Czekaj, czekaj. Jeszcze się uda mu szalał.
I teraz stajesz. O.
Ale już było blisko.
No. Teraz uwaga, proszę Państwa.
O Jezu!
Bardzo ciekawy rower, bardzo ciekawy, a nawet bym powiedział, że, że jeszcze tutaj jest taka historia z nim związana, bardzo romantyczna historia. Zaraz wszystko opowiem. Yy, pokażę, jak się na tym jedzie, że da się jechać. O, zobaczcie, jaki on jest zwrotny. O, zobaczcie, jakie zwrotne to jest, widzieliście? Jak chcę policję wprowadzić w błąd, to jadę na dwa ślady. Ale pokażę wam jeszcze raz, jakie to jest zwrotne, bo jak mnie policja dogania, to ja robię taki zwrot i w boczną uliczkę. Nie wsiadamy. Nie, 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 nie wsiadamy.
Jeszcze nie?
Jeszcze nie, nie, tu ręce tu. I teraz proszę to oprowadzić dookoła i nie zjechać na trawę. Tak, słuchajcie, jeszcze ulicy, zobaczcie, tak. Powiem panu, że pan się nadaje na kierownika.
No bo ja, że tak powiem, z opornymi już miałem do czynienia.
Proszę państwa, rower poziomy i jednocześnie najszybciej składający się składak świata. I uwaga, popatrzcie się, jak on się szybko składa. Raz, i rower jest złożony. Szybciej chyba nie można. Raz i jest rower rozłożony. Szybciej chyba nie można, ale to nie wszystko, kochani. Patrzcie się. Ja sobie podjadę tym rowerkiem do sklepu. To sobie go tak stawiam. I jak wchodzę do sklepu, to go nie zamykam, bo złodziej nie będzie umiał odjechać. Postanowiłem pokazać wam, jak się na tym jeździ. Bo mam nadzieję, że nie będziecie robić zamachu na moją własność. Nogi proszę pochować tu pod ławeczki. Dzieci trzymać, żeby tutaj nie wyskoczyły. No. Aż mnie przestraszyłaś, Olka.
Zobacz tam.
Super.
Ale najpierw pan to schowa. Ten szybki jest, co?
Jestem przekonany, że Państwo się przekonali i uwierzyli, że to jest szybki rower. Proszę Państwa, rower poziomy, mój ulubiony, ale troszkę zaniedbany i turystyczny. Dlaczego turystyczny? Bo jak ja siedzę tu nad kołem, to to koło jest bardzo niedociążone. A jak jadę turystycznie, to tu taki duży plecak sobie mocuję ze stelażem i do niego wszystko, co ciężkie. Rower wiele zalet ma. Jak się przewrócę, to spadam z mniejszej wysokości, to mniej boli. Nie nachwaliłem swojej osoby.
O nie!
Co się stało?
Ale
No słuchaj, z mego punktu widzenia, im rower dziwniejszy, tym lepiej.
Tak.
O, i, i zobaczcie, babcia Basia to jest bardzo mądry człowiek, bo się zgadza ze mną.
Urządzenie. Urządzenie.
Obie dwie nogi pracują przy starcie. Jedną kopiemy w pedał, a drugą się odpychamy. O, i już łapiemy. Proszę Państwa, proszę mi powiedzieć, czy ten rower jest w stanie gotowym do jazdy, czy w stanie złożonym?
Dzięki do
Gotowy do jazdy.
Gotowym do jazdy.
Gotowy do jazdy.
Pod tyłkiem ręce.
No,
Dobrze, proszę Państwa, każda najmarniejsza nawet teoria, nawet ta a propos tego roweru, weryfikuje się ją w praktyce. I nie na odwrót, nie praktykę w teorii, tylko teorię w praktyce. No. A zatem rower jest gotowy do jazdy.
o!
Dobra, jadę wolno, żebyś mogła ładnie nagrać.
Gdzie ma kierownicę pan od tego roweru, co?
Z tyłu.
Został zrobiony specjalnie na potrzeby filmu Trzy szalone zera. Był taki film, serial trzynastoodcinkowy dla, finansowany przez naszą i R F N-owską telewizję. Trzymaj się. Trzymaj się, trzymaj się, nie krzycz.
Nie krzycz!
Trzymaj się, trzymaj się. Będziesz grzeczna?
Tak!
Będziesz lekcję odrabiać?
Tak!
Sprzątać po sobie?
Tak!
Łóżko słać?
Tak!
Myć nogi na noc?
Tak!
Pisać dzień dobry nauczycielom i sąsiadom?
<laughs>
No proszę Państwa, sądzę, że jesteście przekonani, że to jest skuteczna metoda wychowawcza, tak?
Ale fajnie!
No.
Krzysiu następny.
No, ja wiem, że fajnie, wiesz.
Ja będę chciała.
Ja, ja ci trzymaj się. Babcia ma jakieś pytania?
O nie, w życiu bym się nie...
No. I wylądowała mięciutko.
Ten? A, to o to chodziło.
Trzymaj pan tutaj.
Ja też nie od razu, nie od razu się domyśliłem, że to, że to pytania były tu barierą. No siedź równo teraz. Z pytania. No to wiesz, jeśli bez pytań, to cię będzie drożej kosztowało, będziesz musiał kupić tutaj jakąś tą widokówkę. No, ty jesteś duży chłopisko. Tu skracałem, a tu trzeba wydłużać.
Tak.
No.
Trzymaj się, trzymaj!
Będziesz grzeczny?
No.
<laughs> Trzymaj się.
To jest w drugą stronę. I wylądował. Gdzie ty jedziesz? Oje!
Ona jedzie.
Jak fajnie!
No super!
I teraz jedziemy. I jedziemy. Czy Justysia sama potrafi jechać? Nie bardzo chyba. Tak?
Jakby tak nie trzęsło, to by dała radę.
Tak, tak, tak.